Cześć, siemaneczko, słyszymy się w kolejnym podcaście. Dzisiaj temat, który będzie taką filozofią trochę i takim niestandardowym, myślę, podcastem, ale takich też czasem każdy z nas potrzebuje. Ja na pewno, bo stwierdziłem, że to może być fajny, ciekawy temat do przemyśleń. No jak to jest z tą wrażliwością artystyczną i szukaniem jakiegoś takiego swojego artystycznego flow? I dlaczego niektórym z nas przychodzi to łatwiej, a niektórym nie? I dlaczego nawet niektórzy nigdy nie odkryją w sobie jakiejś formy w ogóle wrażliwości artystycznej. O czym w ogóle mówię? O tym, że czasem faktycznie spotykamy na swojej drodze kogoś, kto jest typowo taki, kto pracuje w branży kreatywnej, ale jest stricte taką hurtownią albo takim schematycznym ziomeczkiem, który cały czas ogarnia w taki sposób hurtowy te tematy, tak? Nie podchodzi do tego tak jak na przykład ty albo ogólnie osoba druga, która na przykład bardziej właśnie stara się odnaleźć w temacie artystycznym. I uważam, że trzeba o tym też troszeczkę powiedzieć i zderzyć się z takimi realiami. I dzisiaj chciałbym to zrobić, bo mam pewne przemyślenia po blisko 10 latach pracy w tej branży kreatywnej. Ja gdy zaczynałem i ogólnie wydaje mi się, że gdy zaczynamy, to mamy jednak tą fazę na to, żeby dążyć do tworzenia rzeczy niesamowitych i też żeby dążyć do robienia rzeczy bardzo artystycznych albo bardzo pięknie wyglądających. Jakby skupiamy się bardzo często na tym, żeby stworzyć coś wyjątkowego i bardzo często też za tym idzie nasza wrażliwość. Podchodzimy do tematów przeróżnych, takich jak obrazek, muzyka, montaż w sposób wrażliwy i w tym nie ma nic złego. W sensie to jest bardzo piękne, że jesteśmy w stanie przelać naszą wrażliwość na film, na muzykę, na obraz, na różne, różne rzeczy. To jest piękne, po prostu. I często żyjemy w tej takiej bańce, bo mamy taką możliwość. Cały czas jakby obracamy się też w gronie osób, być może na początku, gdzie mamy szansę jakby robić takie rzeczy. I dla niektórych to jest bardzo spójne, że po prostu tak to robią. I Pęka to w pewnym momencie, w momencie, w którym musimy zderzyć się z realiami rozwoju finansowego, sprostaniu oczekiwań naszych klientów, zderzenie z realiami jakby formatów, które są i do których przyzwyczaili się ludzie, albo po prostu do tego, że nie wszyscy się jakby utożsamiają z tą wrażliwością, którą ty posiadasz. I na pewno spotkali się na swojej drodze kogoś, kto na przykład właśnie totalnie w dupie ma to, czy będzie to ładne, brzydkie, albo ma różne poczucie estetyki, ale tłucze na przykład faktycznie fajne zlecenia, albo ma fajną ilość, albo faktycznie sobie żyje z czegoś i nie podchodzi do tego jakoś super artystycznie, a nawet może znacie i od razu gdzieś, w sensie rozmawialiście z taką osobą i znacie to podejście. Ja spotkałem się z czymś takim na weselach, że spotkałem się z chyba, wydaje mi się, że to był fotograf, albo opowiadał mi mój znajomy o jakiejś ekipie filmowej, która właśnie podchodzi do tych wesel totalnie w taki sposób, czyli ilość, nie jakość, po prostu dostarczanie klientom nagranego materiału i to tyle, jakby bez przesadnego no, zasrywania się na tym punkcie, tak? I dla mnie to gdzieś zazwyczaj było takie troszeczkę dziwne, bo ja jednak pomimo tego, że wesela są męczące, no jednak starałem się wyciskiwać z tego coś fajnego, coś ładnego, coś przyjemnego, ale najnormalniej na świecie przychodzi taki moment czasem w takiej stałej pracy, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo wypala się z nas gdzieś ta cała wrażliwość i zaczynamy no jednak też może kalkulować, ale po prostu też może odpuszczać, wypalać się. Wydaje mi się, że to jest cały wór tych rzeczy, które przychodzą i na które musimy się trochę nastawić, tak? Bo to może być, w sensie wydaje mi się, że to jest normalna kolej rzeczy, że tak się stanie. I zauważcie na przykład, że najczęściej takie no, obrazki, które są nacechowane dużą wrażliwością, po prostu to widać, to czuć, są skonstruowane przez wielkie ekipy ludzi i tam faktycznie ci ludzie mogą jakby sobie pozwolić na to, żeby trochę popłynąć, żeby stworzyć wspólnie w atmosferze takiej fajnej, wrażliwej coś niepowtarzalnego, a my będąc sami bardzo często, no jesteśmy my, klient, My, nasz film i klient, który musi go odebrać i za niego zapłacić. I tutaj bardzo często no, zatraca się nam to wszystko, tak? Dlatego chciałem o tym właśnie powiedzieć, bo chyba nie ma nic gorszego niż to, że zderzymy się z tym w pewnym momencie i będziemy musieli trochę to wszystko wyważyć. I o ile znam takich ludzi i sporo ich jest, którzy po prostu mają tą świadomość, że taka jest kolej świata i taka jest kolej rzeczy, o tyle ludzie, którzy na przykład właśnie są wrażliwi, tak bardzo podchodzą do tego procesu tworzenia filmu i tak dalej, to będzie dla nich właśnie ogromny plaskacz w twarz, gdy zaczną się z tym zderzać i albo niektórzy odpuszczą w ogóle ten temat, albo dla niektórych to będzie taka troszeczkę pułapka, w którą świadomie, nieświadomie wejdą. I co zrobić właśnie w tej sytuacji, kiedy okaże się, że my chcemy, ale konfrontujemy to z rzeczywistością? No słuchajcie, są chyba trzy możliwe takie rozwiązania. No, pierwsza sprawa to po prostu pogodzenie się z tym, że często tworzenie jakby stabilności finansowej albo prowadzenie działalności firmy, brandu, albo w ogóle jakby szeroko pojęta praca z ludźmi, niestety na tym polega, że nie jesteśmy w stanie robić wszystkiego tak, jak sobie gdzieś stworzyliśmy jakąś wizję w naszej głowie. I to jest coś, czego nie przeskoczymy. I to będzie miało miejsce w wielu przypadkach, w wielu sytuacjach. Druga sprawa to jest właśnie takie uparte dążenie jednak do tego, żeby było zawsze częściowo tak, jak chcecie i nieuleganie i tak dalej, co moim zdaniem przynosi wiele różnych negatywnych skutków, bo oczywiście mamy jakieś swoje wizje, mamy jakieś swoje rzeczy do ogarniania, ale najgorzej później jest trafić na taki beton i nie jesteśmy w stanie z taką osobą w ogóle dążyć do jakiegoś porozumienia. Oczywiście zakładając, że chcemy to porozumienie uzyskać, tak? A trzecia opcja rozwiązania tego problemu to po prostu odpuszczenie jakby tego tematu i zrozumienie, że nie jesteśmy w stanie funkcjonować w inny sposób. To będzie chyba najtrudniejsze Ale też wydaje mi się, że mały odsetek ludzi to do tego jakby tak siądzie. Dlaczego? Bo no kurde, jeżeli już robimy filmy, podoba nam się to, to jesteśmy w stanie czasem zacisnąć zęby i zrobić coś troszeczkę inaczej, coś, co będzie nas trochę może, nam się może nie podobało, a nas w pewien sposób może nas będzie blokowało, ale kurde, wiemy, że za dwa następne projekty przyjdzie taki projekt, gdzie faktycznie będziemy mogli się tak troszeczkę artystycznie wyżyć. I nad tym wszystkim jeszcze, słuchajcie, jest jedyne rozwiązanie w tej sytuacji, które daje nam, ludziom, którzy pracują cały czas w branży kreatywnej, to robienie swoich projektów. Po prostu, w sensie spełnianie się w rzeczach, których możecie się spełniać w 100% i oddać się temu, czemu chcecie się oddać. Bo wiecie, to też jest tak, że różnie to każdy ma zupełnie inne pole, gdzie wydaje mu się, że jest, w sensie, gdzie jest wrażliwy, nie? Ja mogę być bardziej wrażliwy w jakimś tam, nie wiem, formacie obrazka, a drugi ziomek będzie bardziej w scenariuszu, trzeci w świetle. Różne to są rzeczy, nie? I jak robimy zarobkowe rzeczy, jest tak sobie, to warto jest znaleźć taką odskocznię w rzeczach, które po prostu dają nam możliwość popłynąć. I to jest zajebiste i tego wam z całego serducha mocno życzę. I świetnie też jest łączyć się, nie? Jakby mamy ekipę dwóch, trzech ludzi, którzy chcą popłynąć i sobie tak płyniemy. I bardzo często z tego wynikają różne ekipy, teamy, w których portfolio jakby zakochują się potencjalni klienci i okazuje się, że wcale nie musimy jakby się męczyć, bo ludzie na przykład kupują to, co my chcemy. Idealnym, najfantastyczniejszym przykładem, który może zakończyć ten podcast, to będzie projekt Night Ride. Robiłem z Samuelem podcast, czyli z jedną, drugą jakby Night Ride. I tam to widać, nie? Jak to wszystko fajnie pracuje i działa, że to jest właśnie robienie z dużą wrażliwością, z fajnymi ludźmi tego i znaleźli odbiorcę i to jest na przykład, myślę, że to jest super inspiracja dla was, jak chcecie w taką stronę iść, nie? No. Taki krótszy podcast, nie wiem czy, no podcast, wydaje mi się, że to coś komuś przyniesie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach i koniecznie napiszcie guma, jeżeli dotarliście do tego punktu. Czekam na DM-y, czekam na komentarze i co? Do następnych. Pa, pa!